Siemanko, siemanko, z tej strony Rafał z MotoRW. Dzisiaj standardowo z kolejną motocyklową nowością w naszej ofercie, ale dzisiaj na dywanie mamy motocykl, który, no podejrzewam, że gdyby to było rok temu, dwa lata temu bądź trzy lata temu, to nikt by nie był zaskoczony. No ale Yamaha R sto dwadzieścia pięć, trzeba przyznać, że dawno u nas się nie pojawiała. No i to jest chyba w ogóle rekordowy rok pod względem ilości e, sprowadzonych Yamaha R sto dwadzieścia pięć, ale tym razem nie na plus, tylko na minus. W tym roku naprawdę myślę, że kilkanaście sztuk raptem R sto dwadzieścia pięć przyjechało za naszą sprawą do Polski. Coraz ciężej jest zdobyć ładną erkę. Te lata niestety mijają, tak jak tutaj dwa tysiące czternasty rok, czyli dziesięć lat za pasem. No i coraz ciężej ładną erkę, która nie jest jakaś porozbijana, poobijana, e, pomęczona, z jakimś normalnym jeszcze fajnym przebiegiem, no to się robi coraz ciężej. No więc jeżeli jak trafia się tak wyglądający motocykl, no to myślę, że tutaj się nie ma co zastanawiać. No i my tak samo dorwaliśmy ładną erkę z ostatniego roku produkcji przed lifta, czyli dwa tysiące czternastego roku. Jeżeli szukacie czegoś fajnie zachowanego, ale też fajnie przygotowanego do sezonu, to zapraszam Was serdecznie na tą krótką prezentację z R-ką w roli głównej. Zobaczcie sami. Yamaha Y Z F R sto dwadzieścia pięć. Przyznam szczerze, że chyba aż się stęskniłem za tym modelem, bo faktycznie no, bywały, bywały lata, gdzie w setkach sztuk liczyliśmy ilości sprowadzonych R sto dwadzieścia pięć do Polski. No teraz faktycznie robi się coraz tym ciężej. No a te nowsze modele R-ek, te po lifcie, bądź te już te najnowsze modele dwa tysiące dwadzieścia nawet w górę, no to trzeba przyznać i nikt mi tego nie powie, że nie, że tam konstrukcyjnie już troszeczkę bardziej zalatuje to rynkiem azjatyckim. Już nie aż tak chętnie się porywamy na tamte egzemplarze. No ale jeszcze, jeszcze gdzieś udaje się dorwać naprawdę fajne egzemplarze takiej erki, jak stoi przed Wami. Słuchajcie, dwa tysiące czternasty rok. Co ciekawe, e, powiem Wam w, w ciekawostce, że e, produkcja tych maszyn wychodziła od dwa tysiące ósmego, no i większość ludzi uważa, że do dwa tysiące trzynastego roku, bo tak wyglądał ten model, ale było jeszcze chyba tam parędziesiąt czy paręset sztuk e, R sto dwadzieścia pięć, która wypro-, była wyprodukowana w tej wersji przedliftowej jeszcze w dwa tysiące czternastym roku, no i to jest jeden z nich. Potem po dwa tysiące czternastym już w górę do dziewiętnastego one miały taki mini lift, e, miały tutaj taki najbardziej charakterystyczny wlot w czaszy, e, zawieszenie w upside downie, e, licznik już troszeczkę inny, e, ale są też zwolennicy tej wersji właśnie przedliftowej, no bo tutaj wbrew pozorom sam gabaryt motocykla się nie zmienił. No a tutaj mamy jeszcze ten bardzo ładny prędkościomierz z obrotomierzem, E, czyli faktycznie troszeczkę więcej takiego, e, no nie wiem, nie powiem oldschoolowego, ale takiego no, japońskiego drygu, jednak zawsze jak ta wskazówka od obrotomierza nam sobie fajnie tu faluje, no to jest taki fajny klimacik. E, no i ten konkretny model wyszedł w dwa tysiące czternastym roku, słuchajcie, dokładnie mam przed sobą homologację, e, wyszedł on dokładnie dziesiątego lutego dwa tysiące czternastego roku z taśmy produkcyjnej, więc w czternastym czternastym nie będzie, że jest inaczej. No i tutaj co wyróżnia to R sto dwadzieścia pięć od innych? Słuchajcie, pierwsza rzecz jest taka, że to jest motocykl, który zachował się cały w oryginalnym lakierze.
No i e, jeżeli dla kogoś nie robi to wrażenia, no to i owszem, e, ma do tego prawo, no ale trzeba przyznać, że dużo łatwiej jest znaleźć motocykl w oryginale e, z tych większych pojemności, no bo tam już, no może powiedzieć, że jeżdżą ludzie z większym troszeczkę doświadczeniem. No R sto dwadzieścia pięć, umówmy się, to jest motocykl, którego prawie każdy zaczyna e, i tutaj z tymi przygodami już bywa bardzo różnie. No tak, tutaj motocykl stał się cały fabryczny, słuchajcie, cały tylny zadupek z naklejkami, zbiornik gdzieś tutaj, e, boczne owiewki po prawej stronie, czacha, błotnik przedni, e, lewa owiewka, to wszystko jest w fabrycznym lakierze, czyli żaden element nie był wtórnie lakierowany. Co jak na tyle lat naprawdę myślę, że jest całkiem fajną całkiem fajną no, sprawą. Do tego motocykl, słuchajcie, z oryginalnym przebiegiem trzydziestu trzech dokładnie, zaraz sobie jeszcze to sprawdzimy, żeby tutaj nie gadać głupio, trzydzieści trzy tysiące dwieście pięćdziesiąt osiem kilometrów od nowości. Czy to jest dużo? Słuchajcie, potencjał tych silników jest na co najmniej sześćdziesiąt pięć do siedemdziesięciu tysięcy kilometrów. I prawie każda R K taki przebieg dojeżdża, jeżeli oczywiście zachowamy o, zadbamy o serwis olejowy co jakieś tam dwa i pół do trzy tysiące kilometrów, no to naprawdę potencjał jeszcze macie na co najmniej drugie tyle. W razie W później naprawdę jest bardzo łatwo zrobić remont tego silnika, jest mnóstwo części zamiennych i tak dalej, ale uważam, że to jeszcze nie teraz, to jest jeszcze daleka droga. Przeciętny taki rider sto dwadzieścia pięć robi jakieś, nie wiem, dwa, trzy, max cztery tysiące kilometrów rocznie, no więc to jeszcze nie za waszej kadencji podejrzewam, że to się wydarzy. Eee, ale co jest ważne, to, że to jest przebieg trzydzieści trzy tysiące sto procent oryginalny, bo co innego jakbyśmy mieli, nie wiem, sześćdziesiąt w pamięci, a na liczniku trzydzieści, no to byłoby słabo, a tutaj macie trzydzieści trzy tysiące oryginalnego przebiegu. E, Co my z tym robimy, to to, że my Wam napiszemy też ten przebieg na fakturze, więc jesteśmy tego w stu procentach pewni, nie ma, że jest inaczej. Dwa, macie motocykl z oryginalnym silnikiem, na fabrycznych uszczelkach, oryginalny cylinder, nikt tam się jeszcze nie dokopywał, nie grzebał, nie rzeźbił, więc naprawdę to też robi robotę, bardzo ładnie ten silnik pracuje, żadnych oznak przedwczesnego zużycia tutaj nie widzę. No i co też jest ważne, mam parę dokumentów z ostatnich badań technicznych. Chociażby to jest o tyle fajne, że ten motocykl, zobaczcie, w dwa tysiące dziewiętnastym roku był na przeglądzie w Niemczech i miał czternaście tysięcy osiemset, był też w dwudziestym pierwszym i miał dwadzieścia i pół, więc mega fajne potwierdzenie, że tak na dobrą sprawę ten przebieg, czyli te trzynaście tysięcy to zrobił przez ostatnie trzy lata. Więc i tak ten ostatni e, dryg tego motocykla był e, fajny. Co jest też jeszcze ważne, to to, że my do motocykla wystawiamy naszą książkę serwisową e, i powiem Wam szczerze, że moim zdaniem przynajmniej to jest motocykl bez wkładu na teraz. E, co za tym idzie? W tym motocyklu macie prawie nowy komplet opon e, i z przodu, i z tyłu. Zobaczcie sobie bieżnikowo. E, Ta najdroższa rzecz w motocyklu, jeżeli chodzi o eksploatację, prawdopodobnie no to oponki bardzo ładne, opona z przodu, z tyłu, myślę, że kilkadziesiąt, może stówkę, może dwa, może dwie kilometrów na tych oponach poprzedni właściciel zrobił. Tarcza z przodu z klockami jest w porządku, tarcza z tyłu z klockami jest w porządku. Zestaw napędowy nowy. Tutaj my wymieniliśmy dwie nowe zębatki łańcuch, więc macie nówkę sztukę łańcuch, to jest ogarnięte. Co więcej, serwis olejowo-filtrowy. Macie nowy olej w silniku, zalany motulem dziesięć W czterdzieści, nowy olej, nowy filtr oleju, nowa też świeca, czyli macie wymienioną świecę.
No i to sprawiło, że ten motocykl normalnie świetnie pracuje, jeździ, jeździ prosto, więc tutaj się też nic nie dzieje. Na cały ten serwis będziecie mieli wpis w książce serwisowej, będzie wpisany jaki olej przy jakim przebiegu, żeby Wam też ułatwić serwisowanie motocykla na przyszłość. No oczywiście do tego instrukcja obsługi, no i też nasz komplet dokumentów do rejestracji, czyli wy kupując tą maszynę od nas dostajecie już kompletną teczkę z pierwszym przeglądem technicznym ze wszystkim, tak żeby pójść prosto do Wydziału Komunikacji, robić rejestrację i ubezpieczać, więc to też jest spoko temat. Całkowity koszt rejestracji to jest sto dwadzieścia złotych plus O C, więc tutaj też nie ma żalu. No i powiem Wam szczerze, kurczę, naprawdę jak na R sto dwadzieścia pięć to jest bardzo świeży motocykl. No myślę, że obchodząc go dookoła, on się po prostu będzie podobał, bo nie jest jakiś taki zajechany, zmęczony, te śrubki, nawet układ wydechowy, słuchajcie, cały w oryginale się ocalał, czyli gdzieś tam to wszystko w serii, co, co jest rzadkością, śrubki, sam silnik jest całkiem ładny. No i te owiewki, myślę, że z takich, nie wiem, mocnych detali, jak już byśmy się skupili tak pedantycznie, no to gdzieś tam tu sam różek delikatnie widać, że pędzelek tutaj ktoś kiedyś zrobił. Po drugiej stronie różek to jest luks, ale tu jeszcze z takich niefortunnych rzeczy, no niestety to nasz kierowca zawadził, jak pakował ten motocykl na lawetę i tutaj samym różkiem delikatnie podnóżek od drugiego motocykla się odbił. No ale to jest po prostu rysa. Mieliśmy to zaprawić, ale w sumie stwierdziliśmy, że dobra, no pokażmy jak jest. Plastik jest oryginalny, nikt go nie lakierował wcześniej, nie jest pęknięty. Gdzieś tam no po prostu tutaj delikatnie, no i tutaj przy tym, przy tej śrubce, no ale tu po prostu delikatnie widać, że nawet nie wiem, czy by tego nie spoilerował, tutaj pędzelek nie zrobił. No ale umówmy się, no jak na cały motocykl to jest taki detal. Reszta elementów naprawdę jest ładna. Gdzieś tam tutaj tył motocykla, e, gdzieś tam może jakaś drobna ryska, no ale tu są już, mówię, plastikowy motocykl dookoła e, i takie bardzo symboliczne detale, ale całość tak bym ocenił bardzo wysoko, przez to, że też mamy mnóstwo, jakby no, że tak powiem, porównania. Widzieliśmy tych maszyn setki, wiemy jak to potrafi wyglądać, a tu wygląda naprawdę fajnie. Z ciekawostek, ta wersja kolorystyczna, czyli ta najnowsza, czyli niebieski kolor w metaliku, do tego szary mat, niebieskie felgi oryginalnie, ma też fotel z takim niebieskim przeszyciem. To jest taki bardzo detal, ale tylko i wyłącznie dwa tysiące czternasty rok, czyli ten ostatni, miał tutaj takie niebieskie przeszycie fotela, a nie białe. Jest taka symboliczna różnica. Jest ten, ten fotel także fabryczny. No i co, słuchajcie, zapraszam Was serdecznie, zaraz go oczywiście zapalę. Do nas do Żardowa, Jaśminowa dwadzieścia MotoRW. Wpadnijcie, zbijemy sobie piąteczkę, pogadamy o motocyklach, będziecie mogli zobaczyć to cucko, to cacko na żywo, usiąść się, przymierzyć, a nawet zrobić jazdę próbną, jeżeli sobie życzycie. No i myślę szczerze, że Wam się spodoba. Ciężko, żeby było inaczej. W ogóle fajnie, że ten motocykl się zachował w oryginale, że ma i fabryczny tłumik, i lusterka, i klamki, ciężarki, nawet ten uchwyt na rejestrację. Może nie każdemu się to będzie podobało, ale plus jest też taki, że no widać to, że, że w sensie takimi właśnie detalami, jak chociażby to, że i kierunkowskazy są fabryczne, wszystko, że on się po prostu mega fajnie zachował gdzieś u kogoś.
E, no i niektórzy lubią mieć coś takiego jak najbliżej oryginału i myślę, że ten motocykl taki właśnie jest. E, przypomnę Wam jeszcze tylko, że jeżeli nie chcielibyście go kupić, ale nie macie czasu do nas przyjechać, to też nie jest kłopot. Słuchajcie, wystarczy do nas zadzwonić, powiedzieć, skąd jesteście, my Wam transport tego motocykla wycenimy przez telefon. No i tak na dobrą sprawę, to Wy z góry możecie zapłacić tylko za sam transport. My do Was przyjedziemy, obejrzycie sobie motocykl u siebie pod domem, jak będzie Wam się podobał, to dopiero wtedy go kupicie. Jak się Wam nie spodoba, no to stracicie tylko tyle, co koszt naszego transportu. A myślę, że to jest bardzo fajna opcja w obie strony, też taka myślę, że uczciwa i bezpieczna. No bo nawet jak Wam się nie spodoba, no to stracicie tylko koszt dojazdu, nie musicie go kupować. Ale też ona nas troszeczkę obliguje do tego, żebyśmy te motocykle wozili Wam fajne, no bo nie, nie miałoby to sensu, jakbyśmy wozili Wam trupy na koniec Polski, tylko za koszt transportu, bo marży w tym nie ma, e, żebyśmy się musieli tam na siebie patrzeć i wstydzić, zupełnie nie o to chodzi. Ładny motocykl, e, myślę, że bardzo selekcjonujemy już T R sto dwadzieścia pięć, dlatego nie bierzemy też tych trupów, staramy się ten poziom trzymać wysoko, no i moim zdaniem ten, e, motocykl ten poziom taki trzyma. Hmm, może też motocykl być w raty. Jeżeli macie pytania, zadzwońcie, zapytajcie, przekryjemy Was dalej. Dwa kluczyki do motocykla. Przekręciłem kluczyk, czerwony guzik w dole. Klikamy sobie zapłon i mamy pracę czterosuwowego silnika. Nie ma wstydu, bo te silniki nie pierdzą, nie kopcą, nie wiadomo co. Jest taki w miarę symp-, sym-, sympatyczna praca. Co prawda może R K nie należy do tych modeli takiej najbardziej miłej dla ucha pracy silnika, ale myślę, że też nie jest źle. Jak ktoś się przygotował, że sto dwadzieścia pięć to będzie taki bzyk, jak motorynka, no to tutaj jest ten komfort zdecydowanie fajniejszy. Oczywiście to jest dźwięk motocykla na fabrycznym tłumiku. Na życzenie możemy wstawić tutaj tą akcesoryjną końcówkę Fake Akrap w kwocie trzysta pięćdziesiąt złotych. Na życzenie wymienimy ten wydech na, e, na końcówkę akcesoryjną. No ale tak jak mówię, są tacy, którzy chcą mieć pod oryginał z fabryczną puchą grzecznie i spokojnie sobie kilometry przemierzać. Tak też się da. Co? Światła krótkie, długie, krótkie, długie, krótkie, długie, mryganie, kierunkowskaz, lewy przód, pyk, tył. Przy okazji pozycja z tyłu, potwierdzenie rejestracji. Dajmy sobie prawy przód. Włączmy sobie klakson, uwaga. Światło stop przedniego hamulca. Światło stop nożnego. Obrotomierz. Elegancko. No i co, słuchajcie, chyba myślę, że nie ma co przedłużać. Jeżeli szukacie właśnie takiego sprzętu, zapraszam Was do telefonu. No i co, jestem pewien, że już niedługo ta R K trafi do nowego właściciela, być może do któregoś, do, bądź do którejś z Was. Lewa w górę, słuchajcie, widzimy się na kolejnej prezentacji. Siemanko, hej!